Mapa w The Isle Evrima jest ogromna, dosyć mocno zróżnicowana, ale co najważniejsze, zaprojektowana tak, aby trudno się było po niej przemieszczać. Góry, jeziora czy gęste dżungle są dla wszystkich dinozaurów przeszkodą nie do ominięcia. No, prawie dla wszystkich. Przed wami herrerazaur. Ten mały dinozaur ma w sobie ogromny potencjał, który jest jednak dobrze ukryty. Aby go dostrzec, potrzebne są dwie rzeczy. Cierpliwość i znajomość mapy. Stwierdziłem więc, że dam mu szansę i zagram nim i nie uwierzycie, co udało mi się nagrać. Zapraszam. Początek naszej przygody będzie na bagnach. Zaraz po tym, jak zrespiłem się naszym herrerazaurem, wdrapałem się na drzewo, aby rozejrzeć się po okolicy. Kolejnym krokiem było kupienie odpowiedniej mutacji. Wybrałem taką, która zmniejsza zadawane nam obrażenia, jeżeli walczymy z większym od siebie dinozaurem. W okolicy słychać było bejpiozaury, które znajdują się w diecie mojego dinozaura. Szukałem ich dosyć długo, jednak niestety przez to, że są niewielkie, nie udało mi się żadnego znaleźć. Kilka minut później na kompasie wyczułem jakieś jedzenie. Uznałem, że ruszę w jego stronę. Po drodze udało mi się jednak znaleźć ryby. Stwierdziłem, że na nie zapoluję, ponieważ one też znajdują się w diecie naszego dinozaura. Z racji, że mój herrerazaur był już najedzony, to stwierdziłem, że mogę ruszyć dalej. Nim się obejrzałem, był już jednak środek nocy. Na szczęście herrerazaur ma bardzo dobrą noktowizję. Jedzenie, które wcześniej było czuć na kompasie, było już bardzo blisko. Niestety, nie tylko ja je wyczułem. W okolicy znajdował się dorosły raptor, który wykopywał z ziemi małe dinozaury. Wygląda jednak na to, że był tutaj sam. Stwierdziłem więc, że poczekam, aż się oddali i zjem sobie te dinki, które wykopał. Kiedy już poszedł, wypatrzyłem żabę. Uznałem więc, że na nią skoczę, aby ją upolować. W tym momencie usłyszałem jednak zbliżające się do mnie kroki. Słychać je było coraz głośniej. Uznałem, że szybko pobiegnę na drzewo i na szczęście w ostatniej chwili udało mi się uciec przed głodnym raptorem. Plusem herrerazaura jest oczywiście to, że jest on bardzo mobilny i może się wspinać na drzewa, skały i tak dalej. A raptor w międzyczasie już sobie poszedł, więc uznałem, że zejdę z drzewa. Przez chwilę próbowałem też rozkopać norkę no tego dinozaura, co się chyba psitakozaur nazywa, czy jakoś tak, ale raptor już chyba wykopał te psitakozaury z tych norek wcześniej, więc niestety nie udało mi się żadnego znaleźć. Ale to nie szkodzi, bo dosłownie chwilę później udało mi się znaleźć dzika, który znajduje się w mojej diecie. Miałem więc zapewniony posiłek. O ile oczywiście dam radę go upolować. Dziki w DI mają to do siebie, że są agresywne i to dosyć mocno, więc musiałem uważać, żeby mnie czasem nie ubił, bo jednak dzik jest dosyć duży, a herrerazaur jest malutki, więc zadane przez dzika obrażenia potrafią być naprawdę wysokie. Na szczęście chwilę później dzik się zmęczył, więc mogłem sobie spokojnie wejść na drzewo i skoczyć na niego, zadając mu duże obrażenia, dzięki czemu miałem gotowy posiłek tak naprawdę nawet na kilka dni.
A dzięki temu, że dzik znajduje się w mojej diecie, to prędkość mojego wzrostu po zjedzeniu go również bardzo mocno się zwiększyła. Teraz wystarczyło mieć nadzieję na to, że nic innego nie wywęszy mojego dzika, prawda? Następnie pozostało mi kupić odpowiednią mutację i spokojnie sobie rosnąć, czekając na dzień. Kogo ja próbuję oszukać? Wszyscy wiedzą, jak działa The Isle, jeżeli coś upolujecie, to za chwilę przyjdzie coś większego, o wiele większego od was i wam to zabierze. W tym przypadku był to w pełni wyrośnięty dinozaur, który przyszedł zjeść mojego dzika. Ten dzik jemu dał może 5% głodu, a mi wystarczyłby na kilka dni. No cóż, jest jak jest. I jeszcze ten cham próbował mnie atakować w momencie, kiedy sobie obok niego skakałem. No tak, bo taki herrerazaur jak ja to naprawdę dużo jedzenia by mu dał. No cóż, nie przepadam za graczami dinozuchów, ale w pełni rozumiem, że są potrzebne w ekosystemie, żeby zjadać te wkurzające stegozaury, prawda? Jakiś czas później w okolicach sanktuarium udało mi się też znaleźć ubitego dinka i prawdopodobnie zabił go dzik, bo był to malutki pachycefalozaur, przy którego zwłokach był dorosły dzik, także no cóż. Także zrobiłem na dziku szybkiego Spidermana i miałem teraz dwa duże ciała do jedzenia. A jeśli zastanawiacie się, kiedy się zacznie robić ciekawie, no to ja też się zastanawiałem przez bardzo długi czas i ciekawie będzie dopiero potem, zaufajcie mi. Na razie spędziłem 30 minut na drzewie, patrząc się na zwłoki. Okej, przewijmy sobie całość do przodu, kiedy zaczyna się robić ciekawie. Jakąś godzinę później ruszyłem wzdłuż rzeki na północ. Upolowałem sobie w międzyczasie dzika i znalazłem ryby, więc póki co nie było problemów z jedzeniem. Plusem herrerazaura jest to, że dostępność jedzenia dla niego jest bardzo duża. Podkradanie jedzenia innym dinozaurom albo po prostu jedzenie tych nieszczęsnych ryb, które dają nam dietę, zawsze wystarcza, żeby dorosnąć swojego herrerazaura na dosyć dobrej prędkości przy dosyć dobrej diecie. A poza tym herrerazaur to głównie symulator siedzenia na gałęzi, a tak mi się przynajmniej wydawało, bo chwilę później stwierdziłem, że spróbuję dostać się do sanktuarium w okolicy wulkanu, ponieważ tam jest zawsze dużo innych dinozaurów, więc będzie szansa, że coś uda mi się upolować. I oj, zaufajcie mi, nie myliłem się. Okej, przede mną są ceratozaury, tak mi się wydaje. Tak, jest tam po lewej jeden. Postaram się wejść na samą górę i zeskoczyć na niego ze skały. Plan był dosyć prosty. Wdrapać się na sam szczyt góry i zeskoczyć na ceratozaura tak, żeby go ubić. Był on w tym momencie dosłownie pode mną i okazało się, że ma też młodego. Upolowali sobie dzika i byłem już tak blisko, żeby na niego skoczyć, ale rozproszyły mnie kroki, które usłyszałem po lewej. Niestety obu ceratozaurom udało się uciec, a ja uznałem, że dalej będę szedł w stronę sanktuarium. Kilka minut później byłem już na miejscu i okazało się, że przy sanktuarium jest jeziorko, w którym siedzi jakimś cudem dorosły dinozuch.
Okolica sanktuarium tętniła życiem. Wszędzie były inne dinozaury, trodony, jakieś raptory, deinozuch. Co chwila przebiegały jakieś małe dinki. Uznałem, że to jest idealne miejsce, żeby rozpocząć swoje polowanie jako Herrera. Bardzo kusiło mnie, żeby upolować te małe trodony, które tutaj wszędzie biegały. Niestety były na tyle małe, że ciężko je było wypatrzeć, więc polowanie na nie na ziemi mijało się z celem, bo no po prostu było ciężko. W międzyczasie próbowałem też ubić jakiegoś malutkiego pachiego, który zdążył mi niestety uciec. Przypominam, że w tym jeziorze czekał na mnie kilkutonowy krokodyl, więc próba wskakiwania tam jako Herrera nie była najlepszym rozwiązaniem. Miałem też jeszcze kilka prób, aby ubić tego mojego pachycefalozaura, ale cały czas robił to samo. Ucieczka do jeziora. Chwilę później zmieniłem miejscówkę i podszedłem sobie bliżej sanktuarium, które cały czas tętniło życiem, nawet bardziej niż jeziorko. Pełno małych dinków, no i duże dinki, które polowały na te małe. W mojej głowie zrodził się więc idealny plan. Poczekać, aż małe dinki wejdą z sanktuarium i po prostu na nie wtedy skoczyć. Padną na hita. Musiałem być jednak ostrożny, ponieważ gdy za bardzo zbliżyłem się do sanktuarium, to pojawiały się pszczoły, które gryzły mojego herrerazaura. A herrerazaur nie ma za dużo życia, więc takie pszczoły byłyby w stanie ubić go tak naprawdę w pół minuty. Po sanktuarium rozrzucone wszędzie były zwłoki innych dinków, więc po prostu się nimi posiliłem i poszedłem napić się wody, bo mój Herrera był naprawdę bardzo spragniony. Idealnym miejscem był oczywiście wodospad w okolicy Water Access, gdzie herrerazaury zazwyczaj mogą pić bez żadnych obaw, ponieważ mogą dostać się w miejsca, gdzie deinozuchom bardzo ciężko jest dopłynąć. I po chwili moim oczom ukazał się czerwony pteranodon. Co prawda mój herrerazaur nie był jakoś szczególnie głodny, ale nie mogłem sobie odpuścić próby zapolowania na niego. Leciał on wzdłuż rzeki, a następnie wylądował w miejscu, w którym ja wcześniej piłem, aby samemu się napić. Szczerze mówiąc, przepuszczenie tej okazji jako herrerazaur byłoby grzechem, więc chyba sami wiecie, co się stało. Posiliłem się, a następnie uciekłem na skały, czekając na kolejne ofiary, ponieważ okazuje się, że to miejsce jest całkiem popularne. Tak bardzo popularne, że dosłownie 15 sekund później zobaczyłem kolejnego pteranodona, który nieumiejętnie łowi ryby, wpada do wody, a ja robię tak. Okej, no dawaj, dawaj. Wyjdź sobie tylko z wody i mam cię. 15 minut później byłem z powrotem w sanktuarium, ponieważ tutaj było słychać bardzo dużo różnych dinków. Minutę później udało mi się wypatrzeć pierwszą dużą ofiarę. Pachycefalozaur. Wystarczyło tylko wycelować i mam go.
Ten pachycefalozaur jest w stanie mojemu herrerazaurowi zapewnić jedzenia na dosłownie godzinę. Tym bardziej, że znajduje się on w diecie herrerazaura. W międzyczasie wpadłem dwa razy w pszczoły i okazało się, że serwer za parę minut będzie miał restart, więc po prostu poczekałem, aż serwer włączy się z powrotem. Tym bardziej, że po restarcie będzie dzień i będę widział dużo więcej. W międzyczasie udało mi się upolować jakieś małe pterodony przy jeziorku, no ale nie były to szczególnie imponujące kile, tym bardziej, że większość z nich pozjadały mi inne dinozaury. Moją uwagę przykuł jednak mały ceratozaur, który próbował napić się wody. Niestety nie zdążył. Szczerze mówiąc, herrerazaur to bardzo satysfakcjonujący dinozaur. Czekacie w koronach drzew, widzicie dinozaura, skaczecie na niego i macie jedzenia na 3 dni. Robiło się już powoli ciemno, a ja cały czas patrolowałem sobie okolice z koron drzew, obserwując, czy pode mną nie znajduje się czasami jakiś niewielki dinek do upolowania. No i trafił się. Stegozaur. Był troszeczkę za duży, żeby Herrera dała radę go upolować, więc to pomińmy. Parę minut później wypatrzyłem kolejnego dinozaura, który akurat wszedł do błota. Był spowolniony, a ja miałem dzięki temu idealną okazję do skoku. Nie minęło dużo czasu, a ja zobaczyłem kolejne dinki i cyk, dwa naraz. Po chwili usłyszałem kroki i zobaczyłem kolejnego pachycefalozaura, który zatrzymał się akurat w idealnym momencie. Chwilę później pomiędzy drzewami w sanktuarium zauważyłem karnotaura. Był dosyć spory, oznaczało to, że dałby mi jedzenia na naprawdę bardzo dużo czasu. Karno, jak widać, do inteligentnych nie należał. Skoczyłem na niego, nie udało mi się go zabić za pierwszym razem, więc podszedł 3 metry do przodu i zatrzymał się znowu. Jest jak jest. Parę minut później mojego karnotaura zaczął jeść jakiś raptor, więc niestety nie mogłem mu na to pozwolić. A chwilę później napatoczył się kolejny pachycefalozaur, który nieuważnie zaczął jeść grzyby w sanktuarium.
Kolejną ofiarą była tutaj cerka, która nieuważnie zaczęła jeść moje zdobycze. A potem prawie zaatakował mnie dilofozaur, który był jednak na tyle inteligentny, żeby nie podchodzić pod drzewo, na którym znajduje się herrerazaur. A potem do mojego obiadu dołączył również Galimim. Jednak siedzenie w tym samym miejscu przez prawie 2 godziny uznałem, że w końcu mi się znudziło i stwierdziłem, wyruszam na przygodę, gdziekolwiek mnie nogi poniosą. Nadeszła noc, a ja stwierdziłem, że muszę przekroczyć rzekę. Jednak no, mogą się tutaj znajdować dinozuchy, tym bardziej, że na serwerze było 250 osób, więc no na pewno gdzieś znajdowały się dinozuchy i bardzo możliwe, że tutaj. A pamiętajcie, pierwsza zasada The Isle jest taka, nie drzyj japy, a druga zasada The Isle jest taka, że zawsze w wodzie znajduje się dinozuch. Na moje nieszczęście do przeskoczenia wybrałem troszeczkę złe miejsce i złamałem sobie obie nogi. Gdy dotarłem do mostu, po jego drugiej stronie zobaczyłem inne dinozaury. Schowałem się więc i uznałem, że przekradnę się pod spodem, żeby ewentualnie je zabić. O ile będą wystarczająco blisko jakiegoś drzewa. Jak ja uwielbiam to, jak herrerazaur jest mobilny. Naprawdę, jeżeli chcecie się gdziekolwiek dostać, macie tam 10 różnych dróg. Nie musicie tam iść, możecie tam skakać po drzewach, po moście, po ścianach, po czymkolwiek tylko się da. Jak możecie się zapewne domyślić, dinki, które były po drugiej stronie mostu, już dawno sobie stamtąd poszły, więc stwierdziłem, że po prostu podleczę mojego herrerazaura na gałęzi. Minęło kilkanaście minut, nastał dzień, a ja usłyszałem pewnego jegomościa. Zlokalizowanie tego tenontozaura nie było trudne, siedział na jakimś dużym głazie i co chwila darł japę, ale był naprawdę duży w porównaniu do mojej hererki. I wychodzi też na to, że był ślepy, bo skakałem dosłownie koło niego i ani mnie nie widział, ani nie słyszał. Była to więc idealna okazja na zasadzkę. Okej, było bardzo blisko. Udało mi się skoczyć mu na głowę, więc na pewno miał bardzo mało życia. Ja niestety też miałem bardzo mało życia, bo przyjąłem dwa mocne kopniaki. Nie miałem zamiaru się jednak poddać. Stwierdziłem, że będę go sobie obserwował i znajdę miejsce, w którym się schowa, żeby się wyleczyć. I wtedy go zaatakuję. W The Isle jest mechanika, która pozwala nam tropić swoją ofiarę po jej śladach bądź po krwi, którą za sobą zostawia. I dosłownie moment później już wiedziałem, w którym miejscu Teno się schował. W krzaczku. Niestety wystawał mu ogon. Trochę chyba tego nie przemyślał.
Jeden skok i już po nim. Gdyby nie to, że w The Isle jedzenie po pewnym czasie się psuje, to ten tenontozaur wystarczyłby, żeby wyżywić całą rodzinę herrerazaurów. Ale w okolicy znajdował się chyba jego rodzic, dorosły tenontozaur, którego kroki usłyszałem po chwili. Jak widać, nie był on specjalnie przejęty śmiercią swojego dziecka. No cóż, myślę, że ten dzień można śmiało uznać za udany. Najadłem się więc, napiłem i wróciłem na swoje drzewo, gdzie spędziłem resztę dnia obserwując sobie piękny zachód słońca. Czy jakoś tak. Jeśli chcecie kolejną część z Herrerki, to dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli ona dosyć długo przeżyje, to możecie ją też nazwać śmiało, wybierzcie jakieś fajne imię. I oczywiście jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym, którzy wspierają mój kanał. Wiem, że filmu nie było 2 miesięcy, głównie dlatego, że nie miałem czasu, żeby nagrywać The Isle, a po drugie trochę mi się nie chciało, bo The Isle mi się przejadło. Ale jak wiecie, niedługo do gry zostanie dodany tyranozaur oraz Triceratops i może za jakiś czas też Allozaur. Także na pewno zacznie się pojawiać wtedy też więcej odcinków. Mam też nagrany materiał z Deinozucha, także jeżeli chcecie, to oczywiście wrzucę z niego odcinek. Tylko musicie trochę poczekać, aż go zmontuję, bo jednak Deinozuch rośnie długo i mam około 8 godzin nagrań z tego. Poza tym to wpadnijcie jeszcze na mojego Discorda, jakim jest Dinozaurownia, na którym w tej chwili jest już ponad 5100 osób, no i liczba ludzi cały czas rośnie. Na ten moment jest to największy Discord o tematyce The Isle w Polsce. Także zapraszam, bo krążą plotki, że podobno niedługo będziemy zakładać swój własny serwer w The Isle. Kto wie, kto wie. Zapraszam na Discorda, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.